Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia XCEED jeden pięć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni, wersja M z pakietem Smart w kolorze Infrared albo New Infrared. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia XCEED jeden pięć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni, dwieście pięćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego i podstawowa wersja wyposażenia M z pakietem Smart z felgami osiemnaście cali w kolorze Infrared. Automat siedem D C T i cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto dwadzieścia dwa tysiące pięćset złotych brutto. Finalna cena uzależniona oczywiście od rabatu, negocjacji, formy zakupu. pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Nadwozie typu crossover. Nazwijmy to samochodem uterenowionym, ale linia na pewno jest ciekawa, atrakcyjna i tak szybko się nie znudzi. Już od wersji podstawowej mamy reflektory full L E D, mamy system hamowania autonomicznego, mamy dwupoziomowego aktywnego asystenta pasa ruchu. Felgi osiemnastki za dopłatą dwa tysiące złotych. Pakiet Smart dopłata dwa i pół tysiąca złotych, ciemne szyby i automatyczna klimatyzacja. I lakier dwa tysiące pięćset złotych również dopłata. Tak wygląda wersja, wyposażenie, wykończenie wersji M. Wszystko wykończone na miękko. Monitoring ciśnienia w oponach odbywa się w oparciu czujników z A B S-u. Tradycyjne zegary, skórzana kierownica wielofunkcyjna, tutaj drugi poziom asystenta pasa ruchu. Wyświetlacz osiem cali, kamera cofania Android Auto, Apple CarPlay bezprzewodowe. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, automatyczna skrzynia biegów, tradycyjny ręczny podłokietnik i w pełni materiałowa tapicerka. Wygodny, dobrze wyprofilowany, regulacja góra-dół. Podłokietnik dla pasażerów tylnej kanapy. Tam na środku, musicie mi wierzyć na słowo, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Na skrajnych siedziskach mamy dwa isofixy, kamera i bagażnik. Duży, pakowny, ustawny, czterysta dwadzieścia sześć litrów. Jak dobrze pamiętam, koło dojazdowe.
Ta podłoga w tej chwili jest opuszczona, można byłoby też ją podnieść na ten poziom. W ten czas będziemy mieli płaską podłogę po złożeniu siedzeń i kawałek schowka pod spodem. Gniazdo zapalniczki. Samochód wyżej zawieszony, więc łatwiej wsiąść, łatwiej wysiąść. To ogromna zaleta crossoverów i chyba odpowiedź, dlaczego są tak popularne. Schowek, wyłączenie poduszki czołowej. Jeśli na fotelu pasażera jeździłoby dziecko, to ją do kierunku jazdy tą poduszkę trzeba wyłączyć. No jeszcze raz XCEED w kolorze infrared. Płetwa, relingi, już od wersji podstawowej. Wszystko jest tak, jak być powinno. I biorąc pod uwagę realia rynkowe, sto dwadzieścia tysięcy za crossovera z dynamicznym silnikiem, z automatem, z takim wyposażeniem, to naprawdę niezła cena. jeden pięć turbo benzyna, tutaj jeszcze sto sześćdziesiąt koni. Produkcja od kwietnia sto czterdzieści. Jak będzie z parametrami silnika, jak będzie z mocą, nadal czekamy na homologację. Zegary w wersji M z pakietem Smart, trochę komputera pokładowego i trochę ustawień systemów wsparcia kierowcy, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, kamera, dynamiczne linie plus czujniki z tyłu, lusterko fotochromatyczne, to również składowa pakietu Smart i schowek na okulary. Dajcie znać, czy jeździlibyście takim. A i ciekawe, w wersji M z pakietem Smart przy automacie mamy łopatki do zmiany biegów. Nie wiedzieć dlaczego w wyższych wersjach tego nie ma. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.